Na kolacji w święto Dziękczynienia moja siostra wstała i ogłosiła: głosowaliśmy i ty już nie jesteś rodziną. Wszyscy zaczęli klaskać. Cicho się zaśmiałem i powiedziałem, w takim razie chyba już tego nie potrzebujecie. Położyłem teczkę na stole. W momencie, gdy ją otworzyła, krzyknęła. Zanim pokroimy indyka, powiedziała Natalie, wstając z krzesła z tym samozadowolonym, wyćwiczonym uśmiechem. Musimy wam coś powiedzieć. Wszyscy umilkli. Widelce zamarły w powietrzu. Ścisnęło mi się w żołądku. Znałem ten ton. Właśnie takim głosem doprowadziła do tego, że zostałem ukarany w wieku czternastu lat za imprezę, na której mnie nawet nie było. Przeprowadziliśmy rodzinne głosowanie, kontynuowała, spoglądając na wszystkich niczym królowa na konkursie piękności oczekująca korony. I zdecydowaliśmy, że ty już nie jesteś rodziną, cisza. A potem brawa. Moja kuzynka Laura klaskała jak na koncercie. Wujek Mycz uniósł kieliszek wina i wygłosił toast. Nawet moja własna matka zaśmiała się i mi i powiedziała. No ktoś w końcu musiał to powiedzieć. Siedziałem jak zamrożony, patrząc na swój talerz. Farsz ostygł, ale krew we mnie wrzała. Ojciec nawet na mnie nie spojrzał, tylko upił piwo i mruknął. Tak, to chyba lepiej. Wow! Powiedziałem, powoli odsuwając krzesło. Chyba ćwiczyliście to. Natalie uśmiechnęła się jeszcze szerzej. Przez lata byłeś toksyczny. Po prostu w końcu przestaliśmy udawać. Ty nie jesteś rodziną. Dodała mama, sięgając po żurawinkowy sos, jakbyśmy rozmawiali o pogodzie. To jednogłośna decyzja. Rozejrzałem się. Nikt mnie nie bronił, nikt. Dobrze. Powiedziałem cicho. Wtedy pomyślałem, że coś takiego może się zdarzyć. Dodałem, wyciągając z torby grubą teczkę i starannie kładąc ją na środku stołu. Dźwięk, z jakim upadła, przerwał śmiech. Natal Iza. Co to jest? Uśmiechnąłem się i oparłem się o oparcie krzesła, krzyżując ręce. Może byś to sprawdziła? Chwyciła teczkę i zaczęła ją gorączkowo otwierać. Jej usta już wykrzywiały się w tej złośliwej uśmieszku, który zawsze nosiła, gdy myślała, że wygrywa. Potem przewróciła pierwszą stronę i zamarła. Uśmiech zniknął. Twarz pobladła. Jej oczy przebiegły po następnej stronie, a potem jeszcze jednej. A potem krzyknęła. Krzyknęła tak, jakby to był film grozy. Krzesło z hukiem upadło, gdy wstała, trzaskając teczką, jakby ją parzyła. Jesteś potworem! Krzyknęła. Jesteś chory, zwyrodniały potworze. Po stole przeszły westchnienia. Joel, jej mąż, chwycił teczkę i ją otworzył. Jego szczęka opadła. Co to jest? Kiwnąłem głową, czy to wszystko jest prawdziwe? Zapytałem. Każde słowo.
Każdy paragon, każdy zrzut ekranu. Przy stole zapanowała martwa cisza. Słychać było tylko dźwięk widelca w kuchni. Usta mojej mamy otworzyły się, a potem zamknęły, jak u ryby chwytającej powietrze. Byliście tak pewni, że się nie będę opierał, powiedziałem, powoli wstając. Tak pewni, że zostanę cichym dywanikiem pod waszymi nogami, dojną krową. Cóż, wiecie co? Pochyliłem się i spojrzałem Natalii prosto w oczy. Wasz mały występ się skończył. Chcecie wiedzieć, co było w tej teczce? Dojdę do tego, ale najpierw opowiem, jak do tego doszło, bo Natalie nie obudziła się pewnego ranka z myślą, że już nie jestem rodziną. Ta decyzja dojrzewała przez lata. Cegła po cegle, za każdym komentarzem, zdradą za zdradą. Nigdy nie byłem ich ulubieńcem, nawet w przybliżeniu. Natalie była gwiazdą, złotym dzieckiem, dobrymi ocenami, szerokim uśmiechem, umiała oczarować każdego. Mogła skłamać prosto w oczy i sprawić, że ktoś podziękuje jej za to. Ja byłem cichy, zamknięty w sobie. Nie potrzebowałem sławy, a oni tego nienawidzili. Moje milczenie brali za słabość. W wieku dziewiętnastu lat wyprowadziliśmy się, sam opłacałem studia, pracowałem na dwóch etatach, nigdy nie prosiłem o pomoc. Tymczasem Natalie oblała dwa wydziały, wyjechała do Europy, by odnaleźć siebie, a potem wróciła. I wyszła za mąż za Joela, człowieka wyglądającego jak profil w serwisie biznesowym. Tylko w garniturze. Połowę wesela opłaciłem ja. Rodzice nie mogli sobie na to pozwolić, ale jakoś zaraz po tym udało im się pojechać na dwutygodniowy rejs. Nie narzekałem. Nigdy nie narzekałem. Nawet gdy żartowali, że jestem rodzinnym księgowym, nadal pomagałem, opłaciłem tacie operację zębów. Wysyłałem pieniądze, gdy mama mówiła, że brakuje na ogrzewanie. Nawet pokryłem część czesnego Laury, gdy nie dostała stypendium. Zawsze mówili oczywiście, dziękujemy, ale takim tonem, który mówił no oczywiście, że nam pomożesz, w końcu nie masz własnej rodziny. I może właśnie to wszystko to zdecydowało. Rozumiecie, jestem samotny. Nie mam dzieci. Żony, dramatu. Tylko ja, moja praca i mój pies. A w ich oczach to znaczyło, że nie mam nic lepszego do roboty niż opłacanie ich problemów. Natalie szczególnie traktowała mnie jak plan awaryjny. Gdy Joel stracił pracę, zadzwoniła do mnie pierwsza. Tylko mały kredyt, gdy zepsuł się jej samochód. Przecież zarabiasz sześciocyfrowe sumy, co ci dwie tysiące. Gdy jej dziecku potrzebny był terapeuta, a ubezpieczenie tego nie pokrywało, zgadnijcie, do kogo zadzwoniła. Zawsze pomagałem. Zawsze. Bo mówiłem sobie, że to rodzina. Ale pomoc zamieniła się w obowiązek, potem w oczekiwanie, a w końcu w żądanie. Wszystko zaczęło się od drobnostek, kąśliwe żarty podczas kolacji.
O, przyniosłeś wino. Pewnie miło jest sobie na to pozwolić. Oczywiście, że przyszedłeś pierwszy, w końcu nie masz dzieci, o które musisz się troszczyć. Chciałabym pracować do późna i unikać męża. Ale potem stało się jeszcze gorzej. Jesteś taki zimny. Może dlatego wciąż jesteś sam. Nie rozumiesz prawdziwego stresu. Nie masz prawdziwego życia. Po prostu zazdroszczysz, że nikomu nie jesteś potrzebny. A przecież byłem im potrzebny. Ciągle. Finansowo. Po cichu. Za zamkniętymi drzwiami. A potem przyszła wiadomość od Natalii. Cześć. Możesz podpisać się za nas na kredyt na mały biznes? Chcemy z Joelem otworzyć zdrową kawiarnię. Powiedziałem nie. Natalie odpowiedziała, wow, naprawdę. I zapadła cisza. To było trzy miesiące temu. Od tego czasu zaczęli mi zimno odpowiadać. Mama przestała dzwonić. Tata wysyłał lakoniczne wiadomości. Nie zaproszono mnie na ostatnią rodzinną kolację. Natalie zablokowała mnie w mediach społecznościowych po tym, jak opublikowała historię o tym, jak pozbywa się toksycznych ludzi. Ale ja nie siedziałem i nie płakałem. Zamiast tego zacząłem zbierać rachunki. Dosłowne rachunki. Prowadzę rejestr. Przelewy bankowe, listy, zrzuty ekranu, daty. Nie jestem głupi. I tylko w ciągu ostatnich pięciu lat wysłałem rodzinie ponad siedemdziesiąt osiem tysięcy dolarów. osiem tysięcy na rehabilitację Joela. dwa tysiące trzysta na pilną stomatologię Natalii, która okazała się licówkami na jej życzenie. Półtora tysiąca na operację pleców taty. dwanaście tysięcy na długi mamy z karty kredytowej. sześć tysięcy na przeprowadzkę Laury na studia. cztery tysiące pięćset na rodzinny kryzys, który okazał się wyjazdem do Kabu. I ani razu, ani jednego razu nie zaproponowali mi zwrotu pieniędzy. Po prostu je brali. A gdy przestałem dawać, uznali, że problem jest we mnie. Dlatego zebrałem teczkę. W środku jest potwierdzenie każdego przelewu, każdy list i wiadomość z prośbą o pieniądze. Zrzuty ekranu, na których Natalie nazywa mnie manipulatorem przed znajomymi. Bo odmówiłem kredytu, chronologia wszystkich dużych wypłat z ostatnich pięciu lat i, wisienka na torcie, kopie wpisów w mediach społecznościowych, w których się ze mnie naśmiewali. Mam zrzuty ekranu, na których Natalie w zamkniętym wątku, do którego nie wiedziała, że mam dostęp, nazywa mnie dojną krową bez kręgosłupa. Cóż, to właśnie to, co zobaczyła, gdy otworzyła teczkę. To dlatego krzyknęła, bo Natalie nie tylko została zdemaskowana. Została rozkładana na części pierwsze, fakt po fakcie, linia po linii, strona po stronie. A reszta rodziny zrozumiała, co ona robili. Mama wyglądała, jakby miała zaraz zemdleć, Joel wpatrywał się w linijkę.
Gdzie było napisane dwieście dolarów na kartę kredytową Natalii, użytą w hotelu w Santa Monica z jakąś Alicją, i po prostu zapytał, co to jest. Nie odpowiedziałem. Nie musiałem. Bo po raz pierwszy nie broniłem się. Po prostu pokazałem im prawdę. Prowadziłeś zapisy, powiedziała drżącym głosem mama. Nade wszystko. Odwróciłem się do niej, spokojniejszy niż kiedykolwiek. Wy nigdy nie pamiętaliście, więc ktoś musiał. Natalie wciąż stała, blada, z zaciśniętymi pięściami. Jej wzrok miotał się od Joela do mnie, do teczki. To jest naruszenie, wypaliła, nie miałeś prawa. Nie miałem prawa, powiedziałem powoli, wstając. Właśnie stanęłaś przed całą rodziną i ogłosiłaś, że ja nie jestem rodziną. Wszyscy klaskali. A teraz jesteś zdenerwowana, że przyszedłem przygotowany. Joel przewrócił kolejną stronę w teczce. Co to za sprawa w Santa Monica? Zapytał, jego głos napiął się. Natalie gwałtownie zwróciła się do niego. Nie zaczynaj. Kto to ta Alicja? Kontynuował. Dlaczego spędziłaś tam trzy noce na mojej karcie kredytowej? Jej milczenie było głośniejsze niż jakiekolwiek odpowiedzi. Poczekaj, wtrąciła się mama, unosząc ręce. Uspokójmy się wszyscy i bądźmy rozsądni. Oczywiście, powiedziałem. Bądźmy rozsądni. Porozmawiajmy o tym, jak nazwałaś mnie pasożytem, gdy inkasowałaś czek, który ci wysłałem. Za. To niesprawiedliwe. Byliśmy w stresie. Nie, uciąłem. Wy byliście w stresie, a ja was ratowałem za każdym razem. A jedyny raz, gdy powiedziałem nie, nagle stałem się wrogiem. Tata, który do tej pory milczał jak grób, w końcu się odezwał. Robisz z tego więcej, niż jest. Odwróciłem się do niego, a mój głos stał się cichszy. Pozwalałeś im tak się ze mną obchodzić przez lata. Wiedziałeś. Widziałeś. Słyszałeś. I pozwalałeś, bo było ci łatwiej niż ich powstrzymać. Nie zaprzeczył. Natalie uderzyła dłonią w stół. Jesteś po prostu zły, bo już nikomu nie jesteś potrzebny. To nieprawda, powiedziałem lodowato. Nie jestem zły. Skończyłem. Gorzko się zaśmiała. Jesteś żałosny. Wiesz, jak to wygląda dramatycznie. Przynosisz teczkę, drukowałeś zrzuty ekranu. Myślisz, że to czyni cię ofiarą. Po prostu dowodzisz, że jesteś obsesyjny na punkcie kontroli. A ty dowodzisz, powiedziałem, że byłeś mi obojętny, dopóki nie płaciłem twoich rachunków. Nie możesz grać na ofiarę, krzyknęła, sam wybrałeś pomaganie.
Nikt cię nie zmuszał. A jednak powiedziałem, robiąc krok do przodu, jakoś oczekiwałaś tego za każdym razem, aż pomoc stała się obowiązkiem. A gdy przestałem, wyrzuciliście mnie. Mój głos zadrżał, ale nie ze smutku, a z wściekłości. Nie potrzebowałaś brata. Potrzebowałaś portfela na nogach. Joel wstał, trzymając teczkę. To prawda? Zapytał, patrząc na Natalię. Wszystko to. Natalia spojrzała na niego i po raz pierwszy nie znalazła odpowiedzi. Ani fałszywych łez, ani wykrętów, tylko cisza. Skłamałaś mi, powiedział, o hotelu, o pieniądzach, o nim. Przedstawiałaś go jako szaleńca. Musiałam, wybuchła. Ustawiał wszystkich przeciwko mnie. Tego nie robiłem, powiedziałem. Zrobiłaś to sama. Pokój znów zamilkł. Wtedy mama pochyliła się do przodu i spróbowała jeszcze raz, łagodząc głos. Słuchaj, kochanie, może przesadziliśmy, ale to wciąż rodzina. Rodziny się kłócą, zostawmy to za sobą. Przerwałem jej. Ty mnie nie słyszysz. Ona za... Co? Nie proszę o pokój. Nie proszę o wybaczenie. Mówię, że skończyłem. Natalia prychnęła. Dość udawania, że to jakiś wielki moment. Już wcześniej tak mówiłeś. Spojrzałem jej prosto w oczy. Nie tak. Sięgnąłem do kieszeni płaszcza i wyciągnąłem kolejną kopertę. Co teraz? Spytał tata, wyraźnie zmęczony. Rzuciłem kopertę na stół. Joel złapał ją, zanim zsunęła się na dół. Otworzył, przeczytał pierwszy wiersz. Jego oczy się rozszerzyły. Co to jest? Wyszeptał. Odpowiedziałem za niego. Dokumenty odwołujące pełnomocnictwo dla mamy. Przedstawiciel medyczny odwołany. Kontakt alarmowy usunięty. Już podpisałem papiery. Nie ponoszę za was już żadnej prawnej ani emocjonalnej odpowiedzialności. Mama jęknęła. Całkowicie zrywasz więzi. Całkowicie, powiedziałem, od tej chwili. Jesteś egoistą, powiedziała, a w jej oczach pojawiły się łzy. Myliliśmy się, ale wciąż jesteśmy twoją rodziną. Odwróciłem się do niej, a mój głos znów stał się cichy, definitywny. Nie, nie jesteście moją rodziną. Chwyciłem płaszcz, ostatni raz spojrzałem na nich i wyszedłem za drzwi, pozostawiając ich w środku obiadującej kolacji na dziękczynienie, oszołomionych i milczących, otoczonych zimnym jedzeniem i gorzką prawdą. Wyszedłem i nie obejrzałem się. Nie dlatego, że nie bolało. Bolało. Ale zamykając za sobą drzwi, schodząc z ich ganków chłodne nocne powietrze, poczułem, że coś we mnie się zmieniło. Po raz pierwszy od lat mogłem swobodnie oddychać. Nie pojechałem od razu do domu.
Skręciłem w stronę jeziora, gdzie jeździłem jako dziecko, gdzie tata zabierał mnie na ryby. Usiadłem tam w ciszy, patrząc na spokojną wodę. I poczułem coś, czego nie czułem od dawna. Nic mnie nie ciągnęło z powrotem. Ani poczucie winy, ani presja, ani nikt, kto czekał na przejażdżkę lub przysługę, tylko spokój. Następnego dnia cisza. I kolejnego dnia nic. Ale trzeciego dnia zaczęły napływać wiadomości. Najpierw mama. Nieodebrane połączenie, potem kolejne, potem wiadomość głosowa, poważnie? Byliśmy zdenerwowani, ale wciąż jesteśmy twoją rodziną. Nie odpowiedziałem. Potem wiadomość od Natalii. Nawet nie rozumiesz, co zrobiłeś. Joel składa pozew o rozwód. Zadowolony. Coś z tobą naprawdę nie tak. Potem tata. Zaszedłeś za daleko. Wszyscy powiedzieliśmy rzeczy, których żałujemy. Ale to, co ty zrobiłeś, to bomba atomowa. Twoja matka jest w okropnym stanie. Wróć i to napraw. Nikomu nie odpowiedziałem. Szczerze mówiąc, myślałem, że będę czuł się winny. Myślałem, że będę się przewracać w nocy, zastanawiając się, czy nie przesadziłem. Ale zamiast tego spałem lepiej niż kiedykolwiek w ciągu ostatnich lat. Nie było już wątpliwości co do każdej wiadomości, oczekiwania, kiedy wydarzy się coś jeszcze. Nocnych próśb przez aplikacje płatnicze maskowanych jako sytuacje awaryjne. Po raz pierwszy od dziesięciu lat mogłem usłyszeć swoje myśli. Zacząłem wcześnie wstawać, biegać rano, powoli parzyć kawę. Umówiłem się na wizyty, które odkładałem od lat, u dentysty, lekarza, nawet terapeuty. Nie dlatego, że byłem złamany, ale dlatego, że w końcu mogłem zadbać o siebie. Przepisałem kontakty alarmowe. Usunąłem rodziców, zmieniłem hasła. Zamroziłem wszystkie wspólne konta, do których mieli dostęp. Zablokowałem w hotelu na wszystkich platformach, to już nie była zemsta, to było zamknięcie rozdziału. Tydzień po święcie dziękczynienia napisała do mnie Lora, moja kuzynka, która klaskała, gdy mnie wyrzucono. Nie wiedziałam, że płaciłeś za moje studia. Przepraszam, po prostu podążałam za tłumem. Zawsze byłeś tym, kto naprawdę pomagał. Nie odpowiedziałem, ale przeczytałem to dwa razy. Potem kolejna niespodzianka, wiadomość od Joela. Złożyłem dokumenty, wszystko w tej teczce się potwierdziło. Zdradzała, kłamała, manipulowała nie tylko tobą, ale i mną też. Postąpiłeś słusznie. Powinienem odejść wcześniej. Nie spodziewałem się tego, ale to mnie poruszyło. Po kilku dniach zrobiłem coś, czego nie robiłem od lat. Złożyłem wniosek o pracę w innym mieście. Nie dlatego, że uciekałem, ale dlatego, że w końcu byłem wolny. Nie było już musisz zostać bliżej domu, kto się nimi zajmie, jeśli wyjedziesz.
Zacząłem odbudowywać kontakty z przyjaciółmi, których nie widziałem od lat, z ludźmi, od których się oddaliłem, bo zawsze byłem zbyt zajęty sprawami rodzinnymi. I co najbardziej zaskakujące, niektórzy z nich widzieli mój post w internecie. Napisali po prostu, żeby powiedzieć, jesteśmy z ciebie dumni. To było odważne. Nikt nie prosił o pieniądze, nikt nie obwiniał, nikt nie próbował wszystkiego przewrócić do góry nogami. Po prostu wsparcie, proste, szczere, czyste. Ktoś zapytał, nie żałujesz? Pomyślałem przez chwilę i powiedziałem, żałuję tylko, że nie zrobiłem tego wcześniej. Myślałem, że to koniec. A w pewnym sensie tak właśnie było, ale z takimi ludźmi jak oni nic się nigdy nie kończy czysto, zwłaszcza gdy zaczynają odczuwać konsekwencje twojej nieobecności. Pierwsze tygodnie po święcie Dziękczynienia były ciche. Cudownie, przerażająco ciche. Żadnych telefonów, żadnego poczucia winy, tylko spokój. Aż do Bożego Narodzenia. dwudziestego drugiego grudnia dostałem wiadomość od mamy. Tylko zdjęcie. Ich salon, skarpety, częściowo ustawiona choinka, pośrodku ogromna pusta przestrzeń, gdzie zwykle leżały prezenty. Podpis: bez ciebie to nie to samo. Eli ciągle pyta, dlaczego wujek nie przyjdzie w tym roku. Długo na to patrzyłem. Bez przeprosin, bez uznania, tylko ten sam manipulacyjny podtekst. Spójrz, co zrobiłeś. Spójrz, kogo zraniłeś. Nie odpowiedziałem. dwudziestego trzeciego grudnia zadzwoniła Natalii. Nie odebrałem. Potem przyszła wiadomość. Wiem, że narozrabiałam, ale nie musisz karać wszystkich. Przyjedź dla Eli. Tęskni za tobą. Dwie minuty później. Przy okazji, mama i tata są w tyle z hipoteką. Wiem, że cię to nie obchodzi, ale bank dzwonił dziś. Oto ona, prośba. Zawsze owiniętą w koc winy, przykrytą fałszywą delikatnością, ale zawsze kończąca się tym samym żądaniem. Zablokowałem ten numer. dwudziestego czwartego grudnia kolejna wiadomość, tym razem od taty. Udowodniłeś swój punkt widzenia. Zrozumieliśmy, ale dość tego. Potrzebujemy pomocy. Wciąż jesteśmy twoją rodziną. Tej nocy siedziałem sam przy kominku z kieliszkiem wina. Rozejrzałem się po moim małym mieszkaniu. Bez choinki, bez hałasu, tylko ja i cisza, którą zawsze mówili, że mnie zniszczy. I po raz pierwszy w życiu byłem wdzięczny za tę ciszę. Ale to się nie skończyło. W styczniu zadzwonił do mnie nieznany numer. Odebrałem odruchowo. Czy to Daniel? Zapytał męski głos. Tak. Kto mówi? Nazywam się Marek, powiedział. Dzwonię w imieniu twojego ojca.
Wspomniał, że jesteś głównym zarządcą rodzinnego majątku. Zamarłem. Zrezygnowałem z tej roli dwa miesiące temu, powiedziałem. Jest to uregulowane przez rodzinnego prawnika. Moje nazwisko zostało usunięte ze wszystkiego. Mężczyzna milczał chwilę. Rozumiem. Twój ojciec powiedział, że nie może się z tobą bezpośrednio skontaktować i poprosił mnie, żebym zbadał opcje. Znajdują się w trudnej sytuacji. Oczywiście, że tak. Natalia i rodzice wyczerpali wszystkie możliwości. Bankomat został zamknięty, sieć zabezpieczeń zniknęła. Teraz próbowali się wykręcać. Odłożyłem słuchawkę bez zbędnych słów. Ale ostatnią kroplą był luty. Dostałem kopertę pocztą. Ręcznie pisana. Bez adresu zwrotnego, ale od razu rozpoznałem pismo mamy. W środku list na trzech stronach. Pierwsza strona o żalu. Powiedzieliśmy to w gniewie. Zawsze byłeś silny. Nie rozumieliśmy, jak bardzo na tobie polegaliśmy. Druga strona, jasna. O winie. Zdrowie twojego ojca nie jest w porządku. Natalia teraz jest zupełnie sama. Martwimy się o Eli. Jej jest ciężko. Trzecia strona, haczyk. Sprzedajemy dom, ale hipoteka jest na minusie. Potrzebujemy niewielkiej pomocy, aby przez to przejść. Potem już więcej nie poprosimy. Proszę, Danielu, zrób to dla ojca. Dla rodziny, przeczytałem list. Pozwoliłem sobie poczuć wszystko, co chcieli, abym poczuł. Ciężar, odpowiedzialność, ukłucie obowiązku. Tęsknotę za naprawieniem tego, co zepsute. Potem złożyłem list, wstałem, poszedłem do kuchni i wyrzuciłem go do kosza. Prawda jest taka, że oni nie prosili o pomoc. Prosili, aby znowu uzyskać dostęp. Chcieli nie mnie w rodzinie, ale tę wersję mnie, która nie mówi nie, tę, która płaciła w milczeniu, poświęcała się w milczeniu, cierpiała w milczeniu. Ale tej wersji mnie już nie ma. Nie jestem ich kozłem ofiarnym. Nie jestem ich złotą gęsią. Nie jestem taśmą, która trzyma rozpadający się dom. Skończyłem. A najgorsze dla nich jest to, że doskonale radzę sobie bez nich. Dostałem nową pracę, przeprowadziłem się do nowego miasta, do większego mieszkania, zacząłem od nowa. Zacząłem pomagać w weekendy. Nie dlatego, że ktoś tego potrzebuje, ale dlatego, że chcę. Zbudowałem życie, w którym nikt nie dzwoni do mnie o jedenastej wieczorem, aby ukryć błąd, którego nie chcę przyznać, gdzie nie jestem karany za niezależność, gdzie dobroć nie jest wykorzystywana jako dźwignia. Nie żałuję, że im pomagałem, ale żałuję, że tak długo się nie zatrzymałem. Chcecie wiedzieć, czym jest prawdziwy spokój? To nie być otoczonym rodziną. To być wolnym od ludzi, którzy nazywają cię rodziną tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują. Aktualizacja. Minęło kilka miesięcy.
Nie sądziłem, że ten post zwróci uwagę. Szczerze, po prostu musiałem to powiedzieć, gdzieś to umieścić. Ale przeczytałem każdy komentarz. Ludzie, którzy napisali jesteś odważny, nie zasługują na ciebie i dziękuję. Nie wiedziałem, jak bardzo tego potrzebowałem, dopóki tego nie usłyszałem. A ci nieliczni, którzy zapytali, a co jeśli się zmienią, zadawałem sobie to samo pytanie. Minęło kilka miesięcy. Nie zmienili się. Po tym, jak ich odciąłem, po teczce, po krzykach, ciszy i listach, myślałem, może ktoś w końcu zrozumie. Że się zastanowią, powiedzą, przepraszam. Nie powiedzieli. Najpierw ucichli, potem stali się przebiegli, potem popadli w rozpacz, a potem znowu pokazali swoją brzydotę. Ale ja, ja stałem się wolny. Od tego czasu przeprowadziłem się w nowe miejsce. Znalazłem pracę, która nie trzyma mnie w nocy. Zacząłem terapię, prawdziwą terapię, tę, w której przestajesz naprawiać wszystkich wokół i uczysz się być ze sobą. Teraz gotuję dla siebie. Lepiej śpię, więcej chodzę, nie drżę, gdy dzwoni telefon. Tak, czasami myślę o Eli, o tym, czego ją uczą, kim ona wyrośnie, uważając to za normalne, ale wiem też, że stałem się przykładem tego, kto w końcu powiedział dość. Kilka dni temu otrzymałem kolejny list, ręcznie pisany od mamy, trzy słowa. Wciąż jesteśmy rodziną. Bez kontekstu, bez przeprosin, bez zmian, ten sam stary haczyk. I po raz pierwszy nic nie poczułem, ani gniewu, ani smutku, po prostu nic. Wyrzuciłem go i poszedłem przygotować kolację. Dlatego wróciłem tutaj, ponieważ to miejsce dało mi jasność, której się nie spodziewałem. Nieznajomi zobaczyli mnie lepiej niż moja własna krew. I oto, o co chcę zapytać. Czy postąpiłem słusznie, odcinając się od nich, zrzucając ten ciężar, mówiąc nie i mając to na myśli? Byłem zbyt zimny, czy po prostu w końcu zmęczyłem się byciem jedynym, kto wszystko trzyma? Nie wiem. Ale wiem jedno. Po raz pierwszy w życiu nie przetrwam, ale żyję. Dziękuję, że przeczytaliście. Wciąż słuchacie.